Jedziemy sobie do Afyon
Karetko.
karetką.
Ja przed chwilą walnąłem głową w znak. Dobra.
O!
Z 9:20 to miasto wygląda zupełnie inaczej niż wczoraj wieczorem, które było zatłoczone, pełne ludzi. A teraz puściutko, a my już dreptamy na śniadanko, potem lecimy na banę i
Za miasto.
pan pieseł przed sklepem stoi. Ty, a tu? A nie, tylko kawa.
To ty?
No dobra, no to wchodzimy. Siedliśmy sobie na jakiejś knajpce. Kamisia, opowiedz, co zamówiłaś.
Takiej typowo trochę ichniejszej, <laughs> nie w restauracji.
Dobrze, najpierw opowiedz, co zamówiłaś, a potem postaram się pokazać.
Zamówiłam dwa tosty i dwie herbatki. Po turecku, bo pan nie mówi po angielsku.
A. Jesteśmy w bocznej uliczce od głównej. No i jest tak klimatycznie, no. Jedna z nielicznych miejsc otwarte o tej porze.
9:25.
O, i tam pan pieseł idzie na inspekcję. O. Będzie piesek diagnosta? Nie, piesek inspektor. <laughs>
Jedyne co Kamisi przeszkadza, <clears throat> to smród fajów wszędzie. I teraz będę jadła śniadanko z zapachem fajów.
Ale powiem ci, że wczoraj jak jechaliśmy tym autem i te chłopy tam kurzyli, to mi jakoś tak, nie wiem, no mam wrażenie, że przywykłem do tego, albo po prostu jakoś mój organizm stwierdził, że dobra, no jesteśmy u nich, no to nie będziemy narzekać na to, że robią coś, co jest...
No po czasie tak, ale to pierwsze to... No tak, oczywiście panowie się zapytali, czy to jest problem.
Dokładnie.
Powiedzieliśmy, że nie, chociaż mi się podnosi na każdy zapach.
Chociaż było. <laughs> A ja jakoś szybko do tego przywykłem i jest okej nawet. Już dostaliśmy nasze jedzonko. Tościki.
Sucuklu tost, sucuklu ve kaşar.
Kiełbasa? Salami. Salami.
Kiełbasa. I kiełbasa po prostu.
Teşekkür. Jak?
Szpanią, trochę suche. Ale to pewnie dlatego, że nie wzięliśmy nic czerwonego.
Tej żadnej pasty, ani nic takiego.
Bo Pawełcio nie lubi ostrego. O, Mika, jedzie.
Stoimy już na... Co? O, i jedzie nasza bana.
Dobre śniadanko ci Kamisia znalazła.
No super, super.
Troszkę się teraz wystraszyliśmy, bo weszła kontrola do tramwaju. No a my płaciliśmy kartą przy wejściu <laughs> i nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. A tu mają taki system, że się swoją kartę przykłada do terminala jakby. I jest, czy płaciło się, czy nie. A tam panie przy wejściu na jednej jakby karcie przeszły dwie.
No.
Jedziemy do Afyon.
Ba, zjeżdża.
No, zjeżdża, ale nie wiadomo, czy dla nas. Dla nas, czy nie dla nas? Nie, on tam jedzie.
Kurwa.
Ciekawe, czy... Ej, bo wiesz co? Czy nie będziemy się mylić, bo oni tam wszyscy jadą. Idź zapytaj. Jedziemy sobie do Afyon
Karetką.
karetką. W ogóle śmieszna sytuacja, bo stwierdziliśmy, że zmieniamy spot, bo akurat był wjazd na uniwersytet i tam wszyscy wjeżdżali, więc się myliliśmy i poszliśmy trochę w górę i zatrzymał nas pan z karetki, czy chcemy jechać do Afyon.
Okej. Ja.
Miło. Nie wiemy, skąd wiedział, bo nie mieliśmy kartki. Nas podwiózł już na drogę. Na razie nic nie jedzie. Jesteśmy tu też w pół do 11.
10 sekund.
<laughs> 10 sekund.
<laughs> 10 sekund stoimy.
O, dobra, coś się puściło. A co?
Bo za późno widzę, za małe literki mam.
No, może. Bo patrzą mnie. A może powinniśmy drugą kartkę zrobić?
Po prostu Afyon.
No. Stwierdziliśmy, że musimy zmienić napis, bo był chyba troszkę mało widoczny. Co prawda staliśmy dopiero 10 sekund, ale tak stwierdziliśmy. Wyjeżdżamy z Eskisehir.
Where are you from? Polonia.
Poland.
Polonia. Polonia. Burası? Eskişehir.
Holiday.
Naszym dzisiejszym celem jest Afyonkarahisar, co można tłumaczyć jako czarna twierdza opium. Dzisiaj do pokonania mamy 132 km przez turecki interior. No to lecimy.
Jedziemy sobie z panem. Pan nam kupił kawkę po drodze. Pan wysadził nas po 50 kilometrach. Zostało nam jeszcze 80 i <laughs> jesteśmy trochę nigdzie, ale bardzo tu ładnie w tym nigdzie.
Tam ktoś jest, tam może być, wiesz, przynajmniej jakiś ala zajeździk, nie?
No, żeby... Bo tu pan nas wysadził na zakręcie.
Idziemy. Zostało nam 80 km do Afyon.
Ale patrz, powtarza się schemat z wczoraj.
Że?
Czyli najpierw ktoś nas wywiózł
No tak, no.
poza miasto, potem nas wziął tir.
No to teraz osobówka jakaś.
Nawet cysterna, dokładniej.
No, jechaliśmy cysterną z wodą. Pan wiózł wodę do mycia drogi, do polewania drogi. Kupił nam kawki. Akurat trafił w Kamisi godzinę na kawę. Dowiedzieliśmy się, że jego kuzynka chyba studiuje ergoterapię na HDTP w Ankarze.
Kierowca nazywał się Ilkay, póki pamiętam.
Ilkay. <laughs> A, bo zapominamy imion naszych kierowców. Więc teraz jechaliśmy z Ilkajem. Tutaj pan nas teraz przywiózł na czaj. Tutaj jechaliśmy sobie z panem. Tam siedzimy. Takie domki też, gdzie można sobie usiąść przy trasie. A tutaj pani przygotowuje dla nas czaj. Siedzimy sobie, pijemy herbatkę.
Ben götürürüm.
Jest pan.
No problem. Yok problem.
I jemy guzlemę z pomidorkami. Jak ci smakuje?
Bardzo.
Jedno jest z serem, drugie jest z ziemniakami.
No i jedziemy teraz do Afyon z naszym przeuroczym superkierowcą, z Kamisią.
Afyonkarahisar, położone wokół skały z twierdzą miasto wielkości Katowic, jest znane z produkcji kajmaku oraz lokalnej kiełbasy, suczuk. Do tego jest to bardzo religijne i konserwatywne miasto, które zapisało się w tureckiej historii jako bastion walki o niepodległość Turcji.
Jakaś gastro ulica.
Może festiwal, ty? No, festiwal.
Ej!
Co?
A nie, to przyszły weekend.
Przyszły weekend, no. To co, idziemy gdzieś tam, nie?
Szukamy czegoś, żeby usiąść, żeby była toaleta i żeby znaleźć hotel.
I idziemy sobie właśnie teraz taką uliczką w centrum Afyon. Karahaiseki. A nie wiem. Karahisar. <laughs> Trudna nazwa dla mnie. I dalej. Ładnie jest zrobiona. W sensie wszystkie te napisy są takie same. Żaden nie ma takiej pstrokatowości wszędzie, nie? Że każde jest inne. Tu nalewają wodę. A tam u góry góruje twierdza nad miastem. Tutaj w napisach będzie dodane, co to za twierdza. Tutaj sprzęty do robienia kawy. Tutaj w ogóle w tym miasteczku, w tym centrum mają takie jakby obszary tematyczne, że idziesz do jakiegoś obszaru i tam są na przykład sami sprzedawcy, tak jak tutaj właśnie takich garnków, takich rzeczy domowych. Wcześniej były buty, wcześniej było złoto, jeszcze wcześniej było jedzenie. I teraz znowu szukamy jedzenia, więc krążymy i chodzimy w prawo.
Weszliśmy sobie do Salim Usta, żeby znaleźć hotel. Zamówiliśmy sutlacz i nazwę muszę sobie potem przypomnieć, bo nie pamiętam.
Dobrze.
Dobra, słodkie?
Dobra.
Mega słodkie. Próbujesz swoje?
Próbuję.
Z owockami.
Dobre. Ej, dobre, serio.
Ale mega słodkie, nie?
No, to się nie, dla mnie nie takie mega.
Dla mnie, ja bym potrzebowała wodę.
Idziemy windą, taką ciasną.
Windzie!
Dojechaliśmy do Afyon po bardzo miłej podróży z panem Alim, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy. No i zatrzymaliśmy się w hotelu. Zatem wczoraj, w którym byliśmy, z tą klitką i z tym, którym było czuć grzyba.
I grzybem w łazience 120 zł. A tutaj za ładny, czysty
Tak. I prawdopodobnie ze śniadaniem, czego jeszcze nie jesteśmy pewni, ale tak nam się wydaje, że jest też ze śniadaniem.
pokój, bo tak było na necie.
Około tak, 200 zł żeśmy zapłacili za to. I łóżko jest wygodne. A co powiesz o naszej podróży z panem Alim?
No to no było bardzo miło, przyjemnie i Byłoby fajnie, jakbyśmy się spotkali w Denizli, ale się nie spotkamy, bo pan zostaje tam 2 dni od dzisiaj, a my dopiero w sumie za 3 dni. Bo dzisiaj i 2 dni w Isparcie, dopiero za 3 dni tam pojedziemy.
W sumie za 3 dni, no. Tak.
A chciał się z nami spotkać na czaj.
Jeszcze tam na czaj. Żeśmy...
Było bardzo miło.
W ogóle dzisiaj nam się powtórzył dokładnie ten sam scenariusz, jeśli chodzi o łapanie stopa, co wczoraj. Czyli najpierw nas ktoś takim... Wczoraj to był taki busikowan, dzisiaj to była karetka. Wywiozła nas po prostu z miasta na główną drogę. Potem siedliśmy do tira, który był cysterną i wczoraj, i dzisiaj. A potem nas wzięła osobówka. No tak jak wczoraj żeśmy nie gadali z tym kierowcą i jego kolegą, tak dzisiaj z panem Alim bardzo dużo.
Bardzo dużo i stanęliśmy prawie godzinę, staliśmy na czaju i gyzlemę.
Tak. Pomimo tego, że pan praktycznie w ogóle po angielsku, dosłownie pojedyncze słowa i to tak mocno losowe, takie najbardziej chyba znane, no to my z naszym, znaczy z Kamili Tureckim i głównie z translatorem, no żeśmy naprawdę fajnie sobie z nim porozmawiali długo.
Pogadali. Poopowiadaliśmy różne rzeczy o życiu, <laughs> o ludziach.
Tak. O życiu, tak. Tak. Myśmy mu pokazali nasze zdjęcia ze ślubu, a on nam pokazał swoje zdjęcia ze ślubu.
Tak, pokazał nam, gdzie ma działkę, gdzie będzie budował taką agroturystykę.
Dokładnie, gdzieś koło Stambułu to było? Czy on nie mówił, gdzie to jest?
Koło Stambułu.
Tak, też mi się wydaje, że gdzieś tak. Ale bardzo ładne miejsce to była, bardzo ładna działka.
Z rzeczką, z lasem.
No.
Powiedział, że zajmie mu to z rok.
Dokładnie.
Chociaż chyba to szybko jak rok.
No ale może tu się tak nie... Dzisiaj w planach generalnie mamy zamiar chillkować. Jesteśmy tutaj, przyjechaliśmy dość wcześnie, jest, która jest druga? Dokładnie, a my już w sumie... Ja już w sumie jestem pojedzony tym gyzleme i teraz jeszcze żeśmy zjedli sufle, sutlacz.
No.
A do wieczora daleko, więc myślę, że jeszcze się tutaj co najwyżej pokręcimy po tych uliczkach. To miasto jest zbudowane wokół takiej jednej skały, na którą właśnie jest twierdza. Mega fajnie to wygląda, w ogóle mega widoki były po drodze z Eskisehir tutaj do Afyonu. No i tam gdzieśmy stanęli na tym czaju, no to no mega przemili ludzie, tam byli ta obsługa. Wypiliśmy chyba z 4 herbatki i tam była taka przemiła cisza, tak tam miło było po prostu, tak cichutko, naprawdę piękne widoki ogólnie na góry, no mega fajnie i nie jest jakoś gorąco, więc naprawdę mega przyjemnie się siedziało. Afyon jest znany z kiełbasy, jakiejś takiej ichniejszej specyficznej, z kajmaku i z marmuru, który, <clears throat> który jest wydobywany właśnie, żeśmy przejeżdżali obok kopalni marmuru.
Jest wydobywany.
Troszkę czujemy się nieswojo, bo nie miałam dłuższej sukienki, a jak była zakryta u góry, to bym była odkryta u dołu. A to jest bardzo religijne miasto. Paweł jak wyszedł na ulicę, zobaczył wszystkich w długich spodniach, <laughs> też się poczuł nieswojo. Ale jest, ile jest stopni? Gdzieś prawie 30 stopni, więc byśmy się ugotowali.
Nasze odczucie komfortu termicznego jest mocniejsze niż ich obraza uczuć.
Ale jak na razie jest to najbardziej zapakowane miasto.
Tak, najbardziej opakowane miasto.
Wszystkie panie są. No nie wszystkie.
Jedna była.
Troszkę lepiej się poczułam, jak zobaczyłam panią w bluzce na grubych ramionczkach i z odkrytym brzuchem. To już mi nie było tak głupio tu chodzić.
No, idziemy sobie teraz takim parkiem. Centrum tutaj miasta. Jakiś pomniczek.
Tam jest muzeum,
Tam jest muzeum.
ale podobno jest to muzeum dla fanatyków historii.
No i takie piękne w sumie. Wow, bardzo ładne te fontanny. I nasz hotelik. A tu ta miejscowa kiełbasa.
O, tu jest pide. I dotarliśmy do hamamu.
Tradycyjnej tureckiej łaźni.
Jest pide i są papucie.
Mam wrażenie, żeby się wpakował.
O! Myślisz, że będziemy mogli wejść?
Tam chyba też turyści po lewej.
No, tak to wygląda, tylko
Mam wrażenie, że raczej lokalni turyści.
tu mamy myjkę do stóp, żeby można było wejść do meczetu.
Tu sobie piją herbatki.
No, zawsze lepiej niż w ogóle.
Tasmedres.
To są jakieś wystawki?
To jest jakieś sztuki kultury centrum.
No.
Tam jest twierdza górująca nad miastem. Oczywiście z flagą turecką. Ale tu wszędzie są flagi, nawet na domu. Nie wiem, to jest chyba... Chcesz iść dalej?
Chyba sobie tylko zerknę.
Weź tam zajrzyj, co tam jest.
Myślę, to jest jakiś grobowiec.
A tu jest jakiś też grobowiec chyba, Paweł, co? Nie, to też chyba grobowiec jakiś.
Co mówisz?
Paweł mówi, że dziwnie się czuje. I zaczyna rozumieć, czemu nam mówili, że tu, gdzie jesteśmy, <laughs> to nie jest dobre miasto.
Że to nie jest dobre miasto. Że to nie jest dobre miasto.
Dlaczego?
Nie wiem, no naprawdę jakiś taki klimat dziwny jest.
No na pewno nie jest tu tak europejsko.
No nawet...
Tak trochę zaściankowo. O, tam widać z tyłu.
To właśnie to nawet nie chodzi o europejskość, to chodzi o taką... Nie wiem, no takie...
No jest tu bardzo spokojnie.
Jest spokojnie, ale jeśli na przykład ja czuję, że my jesteśmy obserwowani, a zwłaszcza ty. No.
A mi to nie przeszkadza.
Ja chyba jeszcze nie przywykłem do tego.
Ja miałam pierwsze 10 minut dziwnego uczucia, a potem już mi przeszło.
Ale też nie można powiedzieć, żeby to było brzydkie miasto.
No nie. Proszę. Znowu wyłoniło się wzgórze.
Wzgórze można wejść po 540 stopniach.
Pisali, żeby robić to rano. Niestety nie przyjechaliśmy tu rano, więc nie możemy tam wejść.
Nie no, pisali, żeby robić to rano, bo potem pogoda nie sprzyja, nie?
Ze względu na temperaturę.
Słoneczko i te sprawy.
No. No dlatego my nie możemy.
Dlatego nie idziemy, no. I jutro też się nie wybieramy.
Za to pójdziemy na pidę i lahmacuna.
Mhm.
Spotkaliśmy takie miejsce, więc idziemy się napić czaju. Jaki kolor wybierasz? Pomarańczowy?
Tak. A co tu piszą?
Pierwszy z brzegu. Ale mają Instagrama.
W jakie miejsce się tu nie pójdzie, to widać wzgórze. Pawełcio i meczet. I góra. I fontanna.
Kamisia już dostała pierwsze jedzonio.
Razem dostaliśmy, bo oczywiście half half.
Razem, no dobra, razem, razem.
Zawsze half half.
No, i już nie może się doczekać.
Nacieram rączki. Mamy pidę z mięsem i lahmadżuna. I herbatkę do tego.
Teşekkür.
Właśnie pan przyniósł i jeszcze powinna być kolka gdzieś, mini herbatkę.
Kolka.
No to dobra, ja zaczynam od pide.
To co?
Paweł zaczyna od też?
No ja też.
No dobra, to mogę wszystko całe
Możesz. Tylko ja już sobie wezmę jeden kawałek bez tego. Dobre.
a ja to robię tak? O, już nabrudziłam.
No pięknie.
Zwijam na pół i takie będę jadła.
No mi dobrutkie, mi to smakuje. Ja teraz spróbuję lahmacuna i... Fajnie.
Lahmacun powinien być bardziej pikantny.
Jest pikantniejszy, no. A tutaj dostaliśmy od pana kelnera w prezencie po suflacz, tak? Suflacz. A swoją drogą jesteśmy w takim oto barze, Keszkek.
Kadem.
Jak kagem.
Kadem.
Kadem. Jesteśmy po kolacji właśnie. Ja przed chwilą walnąłem głową w znak. <laughs> No, <laughs> ale wracając.
Za całą kolację zapłaciliśmy 190 lir.
Czyli na przeliczeniu na polskie to jest 24 zł. A było tak. Lahmacun, pide z mięsem, dwie kolki i dwie herbatki.
Pidę, dwie kole, dwie herbaty i dostaliśmy gratis sutlacz.
Jeszcze dostaliśmy dokładnie, znaczy dwa po jednym, nie?
A wczoraj w Eski za samo danie zapłaciliśmy 240.
240 za jedno danie. No.
Ale też dzisiaj mieliśmy czas na spacer, więc poszliśmy sobie na spacer, obczailiśmy, gdzie i co chcemy zjeść.
Tak. Co, gdzie? Na wczoraj to po prostu wisieliśmy
No, a wczoraj po prostu wysiedliśmy z drogi, byliśmy głodni i poszliśmy do pierwszego lepszego miejsca.
do...
Kolejny deserek, waps czekoladowy, bolcikali kek, czyli bol to nie wiem, no ale czekoladowe ciastko.
No.
Nawet spoko. Tu jest takie ciastko, tu jest taka miękka czekolada
Moment.
i oblane czekoladą. Ciastko czekoladowo-czekoladowe.
Z czekoladą.
Czyli coś, co lubimy.
No. Dobra.
O! <laughs> Puściła się woda, a przed chwilą właśnie mówiliśmy, że wcześniej jak szliśmy, to tu się lało i już się nie leje. I dzień kończymy w typowej miejscówce na herbatkę. A tu jakiś nie pokaz fontannowy.
W tym miejscu kończy się nasza przygoda w Afyonkarahisar oraz ten odcinek. Dziękujemy, że byłeś z nami, drogi widzu, oraz zapraszamy do obejrzenia kolejnych odcinków tej serii. Jeśli jeszcze nie widziałeś poprzednich filmów ze Stambułu oraz Eskisehir, zachęcam do nadrobienia. A tymczasem do zobaczenia. Cześć.